Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie im mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w trudzie świętej jedyny, płakam Cię i proszę o przedstawieństwo niepokalanej z Świętej Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę na modlitwie, tak, aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienia i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak, aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa abym mógł to świadczyć, głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którymi chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę do mieście Poszego pragnę w intencji papieża Franciszka, prosząc Cię, Jezus Chryste, Matko Posza oraz wszyscy święci Pokosowini, o poszłe miłosierdzie i potrzebne dla niego łaski, a także o bezpieczną śmierć przyjdzie kopora. pora. Za każdą pomoc, z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i wotu, która wytrysłaś wówczas z najsłodszego serce jako strój, miesięcy dla nas, ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przejść królestwo Twoje, bądź wola Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego oddaj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas paw od swego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Ty między niewiastami i błogosławiony owoc szwada Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, móc się z synami krzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, stworzyciela nieba i ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana Naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod boskim piłatem, ukrzeszowany, umarł i pokrzepion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia z partwych stał, wstąpił na piosę. siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych, Wieszam w tuła Świętego, Święty Kościół Powszechny, Święty obcowanie, grzechów otłuszczenie, ciała w stanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczne, ofieruj Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie, zakrzachy nasze i świata całego. Dla Jego polestej męki, mimią się nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, mimią się nas i świata całego. Dla Jego polestej męki, mimią się dla nas i świata całego. Dlęjko polestej męki, mimią się dla nas i świata całego. klajeko polestej męki. Mimiło się ci nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się ci i nas, świata całego. Klajko polestej męki, mi się ci nas, i świata całego. Klajko polestej męki, mi się ci nas, i świata całeko. Klajko polstej męki, się ci nas, i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej dla nas i świata całego. Dla Jego Męki Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. klejko polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki. Mimiło się ci nas i świata całego klejko oporstej męki. Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki. męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego męki Miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, ofieruj Ci ciało i krew, duszą i bóstwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pan naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie sakrzachy nasze i świata całego. Klejko polesnej męki, mi miłosieć it dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mi miłosieć it dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mi miłosieć it dla nas i świata całego. Klejko polesnej męki, mi miłosieć it dla nas świata całego klajeko poreststej męki mimią nas i świata całego klajeko polestej męki mimią siedziedle nas i świata całego klajeko polestej męki mimią siedziedle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją siędziedle nas i świata całego klajeko polestej męki mimiją siedziedle nas i świata całego dla Jego Polesnej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmniejszego Syna Twojego a Pana Naszego Jezusa Chrystusa na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki miejmy cię dla nas i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko jego męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko męki. Mimiło się cię nas i świata całego, męki. Mimo miło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, mieniło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, mieniło sieci dla nas i świata całego. klejko bolestej męki, miło sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, oferuj Ci ciało i krew, duszą i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego. Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, z krzychy i świata całego. ko. Klejko polestej męki, mimi ościetle nas i świata całego. ko. Klejko polestej męki, mimi dla nas i świata całego. ko. Klejko polestej męki, mimi ościetle nas i świata całego. ko. polestej męki, mimi ościetle nas i świata całego jego poreststej męki, mimiją się citle nas i świata całego Clajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego Clajeko porstej męki mimiją się nas i świata całego Clajego poreststej męki mimo się nas i świata całego Clajeko poreststej męki, mimiją się nas i świata całego. Klejko po męki, mimo że dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty Zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Na zakończenie chciałam Was poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się do Matki Bożej i do Świętego. Matko Posze to modlitwę składam w Twoim niepokalonym sercu, ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączy moje cierpienie i mój krzyż, i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich boku, Z Twoim krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a koniem Twoją, przez moje serce Boże, daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczne posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chórami i bo nimi, i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju, na miejsce naszej modlitwy, nasze działania, nauki, prac i tym podobne, spraw, w swojej łaskawości, powierzchny Boże, Wrocław świętej Jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Chciałam Was jeszcze poprosić, abyśmy wspólnie pomodlili się o dar Świętego dla kapłanów i sióstr zakonnych. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Światłości, o święty Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Czystości, Boświęcej Kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Mocy, wspieraj kapłanów i siostry zakonne. Duchu Święty, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry zakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską niesie słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Oki świętej miłości rozpalaj ich serca, we w tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostr ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Dła Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę, życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i święty strwałstyny, z Panem Pokiem Akaya.